Ja to w sumie jestem w
Witam Państwa bardzo serdecznie. Jestem na placu targowym. Ze mną przedstawiciele Młodzieżowej Rady Gminy i przedstawiciel Urzędu Miasta i Gminy Wronki. Spotkaliśmy się tutaj, aby zaprosić Wronczan, tych, którzy jeszcze nie wiedzą, na przyszłotygodniową imprezę, którą Tobiasz może nam opowiesz, co to za impreza.
Tak, zapraszamy wszystkich mieszkańców Wronek i nie tylko, wszystkich zainteresowanych muzyką. Zapraszamy na pierwszy Wroniecki Fresh Festival, który odbędzie się już w najbliższą sobotę na Wronieckim Targowisku. Będzie to absolutny powiew świeżości, impreza, której inicjatorem jest młodzież, której młodzież oczekuje. No i myślę, że najlepiej o samej tej imprezie opowie właśnie młodzież, Młodzieżowa Rada Gminy Wronki.
To zapraszamy.
Tak. Na całą imprezę bilety można kupić do soboty. W dniu imprezy również można kupić, a do środy jest promocyjna cena biletów 30 zł. Natomiast od czwartku już do dnia imprezy bilety są w cenie 50 zł.
Na Fresh Festiwalu będą tacy artyści jak KB, Patrz to ja oraz pięciu DJ-ów. Impreza będzie ogrodzona, dlatego jeżeli ktoś nie ma kupionego biletu, no niestety nie zobaczycie z zewnątrz, więc lepiej kupcie, a będziecie mieć noc pełną wrażeń.
Wiem też, że jest w tej chwili jakiś konkurs VIP, możecie przybliżyć?
Tak, na Facebooku, na profilu Summer Revolution Festival trwa konkurs do końca dzisiejszego dnia na dwa bilety VIP. Więc zapraszamy, żeby zobaczyć. Ten post tam wystarczy chyba skomentować i udostępnić.
Tak, z tego co wiem, to tak.
Tak.
Skomentować, udostępnić, wówczas będzie losowanie.
I poskuperkować, tak.
Z nami również Robert Dorna, wiceburmistrz naszego miasta. Skąd ty tutaj, Robercie?
Bo bardzo się cieszę, że ta impreza się odbędzie. Ona wyniknęła z takich właściwie trzech fajnych i pozytywnych intencji. Raz Sebastiana Spychały i tych ludzi, którzy są wokół niego zgromadzeni, którzy robią podobne eventy w różnych miejscach. No i Sebastian sugerował, że fajnie byłoby, gdyby dać mu taką przestrzeń również we Wronkach. Druga intencja, no to jest intencja naszej nieocenionej, aktywnej, zmotywowanej wyjątkowo pozytywnie młodzieży, która jakby podchwyciła pomysł i bardzo się zaangażowała. To chcę podkreślić, że nasza młodzież nie tylko chce, ale chce i pomaga, doradza, bierze na siebie też trudy organizacyjne. I trzecia intencja to jest intencja gminy, bo chyba w naszej gminie warto taki festiwal zorganizować. Mam nadzieję, że po raz pierwszy, ale nie po raz ostatni. Myślę, że naszą ambicją jest, żeby ten Fresh Festival Wronki corocznie się odbywał. Dla nas, dla gminy to jest niewątpliwie promocja, bardzo dobra promocja.
A powiedzcie nam jeszcze, powiedzcie mi jeszcze, dlaczego akurat plac targowy?
No, jeśli chodzi o lokalizację tej imprezy, to mieliśmy długą burzę mózgów, wiele na ten temat rozmawialiśmy, wiele argumentów Pojawiło się za tym, żeby ten festiwal zorganizować tutaj. Przede wszystkim przemówiło to za tym, że jest to serce tego miasta, serce Wronek. Jest to miejsce, w którym można spokojnie taką scenę ustawić, spokojnie można zrobić imprezę masową. Jest parking w pobliżu. Także mówię, no, za tą lokalizacją przemówiło właśnie to, że najłatwiej się tutaj dostać. No i druga sprawa jest taka, że szereg imprez, które we Wronkach są organizowane, odbywa się w Olszynkach. A my chcielibyśmy te imprezy trochę wynieść z Olszynek, żeby też w innej części miasta można było coś takiego zorganizować i zaprosić mieszkańców. Wiemy, że wiąże się to trochę z tym, że dla niektórych ludzi, którzy tutaj mieszkają w pobliżu, może być to jakaś uciążliwość. I w związku z tym, jakby wychodząc trochę, przepraszając tych mieszkańców za to, że ta noc będzie głośna, w ramach zadośćuczynienia chcemy przekazać im darmowe wejściówki, które Młodzieżowa Rada rozda przed imprezą. Myślę, że nie będzie to rekompensata taka w pełni za to, że ta noc będzie pewnie zarwana, natomiast no myślę, że w jakiś sposób wynagrodzimy ten trud tym mieszkańcom, a ogół społeczeństwa będzie się na pewno z tego cieszył.
Też myślę, że to jest dobre, dobre miejsce, tym bardziej, że nie ma tu zbyt wielu mieszkańców, na szczęście, także... Czyli rozumiem, że jest to pierwsza impreza tego typu we Wronkach, tak?
Tak, to jest pierwsza tego typu impreza.
Kolejne będą. Czy chcielibyście jeszcze coś mieszkańcom przekazać?
Że oczywiście zapraszam na tą imprezę. Mamy nadzieję, że większość przyjdzie.
A w godzinach jeszcze powiedz?
Impreza zacznie się od godziny 21 i tak mniej więcej do godziny 4.
Czwartej, trzeciej.
Mhm.
Jakoś tak.
Trzeciej, czwartej.
Trzeciej, czwartej. No to nie pozostało mi nic innego, tylko trzymać kciuki. Będę oczywiście.
Przyjść i się dobrze bawić.
Tak, zapraszamy.
Tak, ja myślę, że warto powiedzieć jeszcze o tym, że sama ta impreza to nie będzie stricte koncert raperów i DJ-ów, to będzie również fantastyczne widowisko, będzie pokaz laserów, będą LEDy, będą telebimy, będzie naprawdę świetna zabawa, będzie tam gastronomia, będzie można zakupić coś do jedzenia, coś do picia. Także no, serdecznie zapraszamy wszystkich zainteresowanych, nie tylko młodzież, bo to warto też o tym powiedzieć, że impreza jest stricte inspirowana przez młodzież, natomiast jest skierowana do wszystkich mieszkańców, którzy chcą po prostu dobrze się bawić i dlatego zapraszamy wszystkich, od małego,
Bez względu na wiek.
bez względu na wiek.
Nawet ja mogę przyjść. I Robert.
No to my jako młodzi, no, natury rzeczy musimy być.
Dziękuję bardzo.